Żeby to nie było, że myśmy tak spotkaliśmy się, ponarzekaliśmy, pogadaliśmy sobie. Zastanówmy się, czy jesteśmy w stanie i jeżeli jesteśmy, to na ile jesteśmy w stanie tym, co my tutaj sobie rozmawiamy, wpłynąć na zmianę systemu. Ja w dalszym ciągu optuję i błagam, proszę mnie nagrać dokładnie. Ja proszę, żeby służbą zdrowia zajęli się łebscy ludzie
A nie politycy.
i niekoniecznie, żeby wtykał swój paluch N F Z. Łebscy ludzie w ministerstwie, tak jak powiedziałam, zebrać się, skonsultować z ekspertami, ale naprawdę ekspertami. Jeżeli będziemy w dalszym ciągu mieli ludzi, którzy boją się odważnych decyzji, bo wybory jedne, drugie, trzecie, tak? I będziemy mieli leniuchów, którzy biorą pieniądze, a nic nie robią, tak? No to nie zrobimy nic i dalej będziemy się w tym, jak to się mówi, zgniłym jaju dusić.
Na to jest prosta odpowiedź.
Co? Tak. Tu się dość często pojawia to słowo wytrych system. Zła upatruję w takich rzeczach. Powinno się N F Z zlikwidować, zostawić parę czy parunastu łebskich ludzi w Ministerstwie Zdrowia, ale naprawdę łebskich. Jest jakby kompletny brak logiki wynikający, bym powiedziała tak, z zaniechań, to jest pierwsze, i z braku pomyślunku. Są nadwykonania, ale te nadwykonania, one z czego wynikają, proszę Państwa? Z ustalanych w sposób durnowaty limitów przez N F Z.